Dzisiaj święto świętego Mateusza, ewangelisty, apostoła. Gdy Jezus wychodził z Kafarnaum, ujrzał człowieka siedzącego w komorze celnej imieniem Mateusz i rzekł do niego: pójdź za mną. On wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i siedzieli wraz z Jezusem i jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? On, usłyszawszy to, rzekł: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie, starajcie się zrozumieć, co znaczy chcą raczej miłosierdzia niż ofiary, bo nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Czy to nie jest piękna, dobra nowina? Mateusz, który miał się źle, był zmęczony tym dotychczasowym sposobem życia, myślenia, wartościami, których miał już dosyć. Może i Tobie Pan Bóg daje łaskę, że już jesteś zmęczony i czujesz się źle z dotychczasowym sposobem życia. Więc Chrystus chce zasiąść z Tobą do stołu, tak jak zapisał święty Jan w Apokalipsie. Przyjdę do Niego i będę z Nim wieczerzał, a On ze mną. Jezus zaprasza. Mateusz wstał i poszedł za Nim. Jezus zaprasza każdego. Czy to zaproszenie dotyczy szczególnie Ciebie? Może tak. To jest nadzieja.